Gotowa?
Cześć, dzień dobry.
Cześć! Dzisiaj witamy się z Wami z Pienin, a dokładnie z nad Jeziora Czorsztyńskiego.
I nie jesteśmy tu bez powodu, bo dzisiejsza wycieczka będzie poprowadzona dookoła jeziora Czorsztyńskiego właśnie i będziemy sobie jeździć na rowerze, czyli jedziemy bardzo słynnym Velo Czorsztyn.
Dokładnie. Wybieramy wariant objazdu, nie będziemy się przeprawiać stateczkiem między Niedzicą a Czorsztynem, tylko właśnie sobie pojedziemy tam w stronę przełęczy Osice, obok Hali Majerz.
Jesteśmy bardzo ciekawi, jak to wygląda. Mamy nadzieję, że fajnie. Dzisiaj jest niedziela, dziś piętnastego czerwca, około godziny ósmej.
piętnasty.
Zapowiada się naprawdę bardzo fajna pogoda, idealna na rower. Póki co jest dosyć tak rzeźko, ale mamy nadzieję, że to się trochę rozkręci. No i będziemy mieli fajną niedzielną wycieczkę.
A rozpoczęliśmy y, praktycznie przed Frydmanem i będziemy się kierować właśnie teraz w stronę Niedzicy, później w stronę Czorsztyna, drugą stroną objedziemy jezioro i wrócimy do Frydmana. Zobaczymy, ile nam to zajmie. Nie będziemy się spieszyć. <laughs>
Także my ruszamy, a wy razem z nami.
To jedźmy. Chyba się podjazdy zaczynają. A na początek sobie wybraliśmy tą wersję mocniejszą, czyli od razu z tym podjazdem do Niedzicy. Tak, żeby później po południu już mieć lajtową trasę po tej północnej stronie, <laughs> bez żadnych tam podjazdów. Także na razie pierwszy podjazd, później zjedziemy do Niedzicy, no a następnie na Przełęcz Osice będzie kolejny.
Po przeciwnej stronie Gorce widać. Tam też przebiega główny szlak beskidzki. Już widać, jak prowadzą rowery pod górę.
No jest przed nami pierwsza górka większa.
W ogóle mnóstwo barów tutaj jest po drodze, ale na razie wszystko zamknięte. Pewnie ze względu na to, że jest jeszcze przed sezonem. No i oczywiście niedziela. Godzina ósma trzydzieści. Przed dziewiątą, to pewnie dopiero koło dziesiątej zaczną się otwierać. Jeszcze widoczek na Tatry. Był podjazd, to teraz mamy fajny zjazd. O, o, o. Jak ci się podobał zjazd?
No bardzo mi się podobał. Tylko nie spodziewałam się, że tam na końcu będzie taki zakręt ostry.
<laughs> Dlatego zblokowałaś koło.
No i trochę, tro, trochę mnie za ten zarzuciło, ale było fajnie.
Ciekawe jak kolejne podjazdy. <laughs>
A tam. Nie myślę o tym.
Mówisz, ale jak są podjazdy, to później są zjazdy.
Korzystając z tego, że zatrzymaliśmy się na morze, pora na małą przekąskę.
No to
Co ty tam masz dobrego?
mus marchewko-jabłkowy. Także sobie wciągnę są kosze, także wyrzucę od razu opakowanie.
No ja też sobie skorzystam, już się zabieram za jedzenie.
Infrastruktura na tym szlaku też fajna, bo co chwila w sumie mijamy te mory takie.
Co prawda toalet za dużo to nie ma, ale chyba jedne, jedne to i to je mieliśmy.
A, ale w sumie jak te bary będą pootwierane, to tych będzie.
A to też masz rację, to na pewno będzie, ale póki co trasa mi się naprawdę bardzo podoba. Jest szybka w niektórych miejscach <laughs> i to bardzo szybko, o czym się przekonaliśmy.
<laughs> Pod górę wolna.
Pod górę dosyć powoli, ale tym się w ogóle nie przejmuję, bo my w sumie to mamy praktycznie cały dzień na te czterdzieści kilometrów.
<laughs> Tak, a już dziesięć mamy za sobą, czyli dwadzieścia pięć procent przejechaliśmy.
Tak, ale to odpoczywam. Myślę, że tutaj w sezonie to jest naprawdę niezłe za-, zatłoczenie tego szlaku i tu naprawdę trzeba bardzo, bardzo uważać, bo w niektórych tych zakrętach to można się zdziwić po prostu.
Na pewno.
I warto być czujnym.
No właśnie, nawet już dzisiaj taką sytuację mieliśmy, że był zjazd, a sobie panowie szli jeden obok drugiego, całą szerokością praktycznie ścieżki rowerowej.
No, no to, no to tak też nie robimy.
Nie.
Już mamy to za sobą, jedziemy dalej.
Tak.
Praktycznie jesteśmy już w Niedzicy.
Dokładnie, także zaraz będzie zamek. Przejeżdżamy właśnie przez Niedzicę. No i tutaj jest jeden z wariantów na skrócenie trasy. Może nawet nie na skrócenie, tylko taki oficjalny wariant, który proponuje przeprawę stateczkiem na drugą stronę, gdzie już widać było właśnie zamek w Czorsztynie. Będąc w Niedzicy zajeżdżamy na zaporę ze świetnym punktem widokowym na zamek. Wizyta na zaporze w Niedzicy odhaczona, także teraz jedziemy w kierunku Sromowiec. No i tam sobie już odbijemy na drogę prowadzącą do przełęczy Osice.
To po przekroczeniu Dunajca rozpoczynamy już podjazd w stronę przełęczy Osice. Na razie sobie tak bokiem przy ulicy jedziemy, ale za chwilę pewnie trzeba będzie na nią wyjechać. I to będzie dość taki nieprzyjemny podjazd ze względu na wzmożony ruch samochodów tu po prostu. Ale fajnie, bo już jest wydzielony pas do jazdy. Także pewnie jak odmalują linię, to będzie ścieżka rowerowa. Bo droga jeszcze teoretycznie w remoncie jest. I przy okazji tego podjazdu na przełęcz Osice taki piękny widok mamy. Piękna trasa. Podobają Ci się widoki na tej trasie?
No są przepiękne, na Tatry zawsze się super patrzy. Jeszcze z takiej perspektywy to ich nie widziałam. No, no coś wspaniałego.
Coraz lepsza tutaj ta droga się robi. Teraz w ogóle już mamy podwyższenie. Także nic nie najedzie nam na plecy. Super. Miało być niebezpiecznie, a jest bardzo bezpiecznie.
No póki co tak, zobaczymy jak dalej.
I wyjeżdżamy już na przełęcz. Zaraz miniemy się z niebieskim szlakiem z Tarnowa na Wielki Rogacz, którym mieliśmy okazję wędrować. Zresztą film na kanale jest. A, też fajna przygoda to była. I za moimi plecami już Hala Majerz. Przepiękne miejsce. Niestety tu jest Park Narodowy, Pieniński Park Narodowy, więc jest zakaz wjazdu rowerami.
A może wrzucimy do tego filmu takie ładne ujęcie, które zrobiliśmy, nie wiem, w listopadzie, jak, jak szliśmy przez Gorce w Pieniny.
A jak jeszcze gdzieś tak,
Także możesz wkleić. No to było naprawdę, było bardzo urokliwie, fajnie, klimatycznie, że tak powiem.
jak znajdę jeszcze gdzieś na kompie, to wkleję. <laughs>
No, a sam podjazd był bardzo fajny.
No. Fajny, nie jest męczący.
Tak, myślałam, myślałam, że będzie gorzej, ale tak powoli, powoli i się wjechało.
No, a my teraz będziemy już bezpośrednio do Czorsztyna zmierzać. Także wsiadamy i jedziemy na naszych rumakach.
I jedziemy.
W tle jeszcze Lubań. Od Hali Majerz mamy troszeczkę węższy ten pasek. Także jak ktoś naprzeciwka jedzie, to trzeba zjeżdżać w ten rów tutaj.
Ale da się wyminąć. O, i na skrzyżowaniu już będziemy skręcać do Czorsztyna. Na razie sobie odbiliśmy od tej drogi prowadzącej do zamku.
Taka mała zmiana planu.
Tak, jedziemy na piknik, na punkt widokowy. Szybka wizyta na punkcie i, i z powrotem do Czorsztyna wracamy.
I jedziemy dalej.
Ale tutaj jak zwykle rewelacja panoramy.
Dojechaliśmy właśnie do Czorsztyna i pierwsze co zrobiliśmy, to przyjechaliśmy po nagrodę. Mamy lody i, i oczywiście kawka.
I oczywiście kawka.
Także nie wiem, na zdrowie lodami czy kawą.
Bez kawki to nie ma życia. Peł. Sprawdzę, czy kawka dobra. Jesteśmy już przy przystani, stąd właśnie można sobie prze- przepłynąć na drugą stronę.
Jesteśmy właśnie w Kluszkowcach. Mamy piękny widok na zamek w Czorsztynie.
W Czorsztynie, po drugiej stronie na zamek w Niedzicy, a to za chwilę pokażę.
No i stwierdziliśmy, że to super okazja, żeby podładować trochę energii, której w sumie za wiele to nie straciliśmy, ale przy tak pięknym dniu warto sobie trochę pochillować.
Tak.
Więc zjedliśmy bułkę. Co tam jeszcze dobrego? A, a teraz draże korsarze sobie jemy.
No draże teraz, korsarze.
Bo na takiej trasie to słodkiego nigdy za wiele.
Oczywiście. <laughs> No i jesteśmy oczywiście już po północnej stronie Jeziora Czorsztyńskiego. Także jeszcze trochę i będziemy kończyć.
No i musimy powiedzieć, że tutaj to już ruch się zwiększył i to bardzo. Także tak.
No też jest już późniejsza pora.
Jest, się zastanawiam, co tu się dzieje w sezonie.
W sezonie, tak.
Nie chciałabym tu być w sezonie, naprawdę muszę wam powiedzieć. Ale dzisiaj jest jeszcze okej.
Paulina sobie sprawnie wyjechała z tego moru, a ja to musiałem się nastać, jak na skrzyżowaniu normalnie. No ta północna część też fajna widokowo, bo nad samym brzegiem prowadzi. Tak. O, tu fajny odcinek.
Ale puściutki odcinek mi się trafił. Fantastyczny odcinek teraz mamy. Tuż nad wodą. A po drugiej stronie żar. Ten w Pieninach. I oczywiście Frydman. Tam niedaleko startowaliśmy z rana. Daleko, daleko widać Babią Górę. Ciekawe, czy na kamerce będzie to widać. Dziesięcioprocentowy podjazd. <laughs> Pomału będziemy kończyć, bo już przeprawiliśmy się na drugą stronę Dunajca. Więc pozostaje tylko dojechać do parkingu. To właśnie zakończyliśmy całą pętlę wokół Jeziora Czorsztyńskiego.
Przyznam, że byłam zdziwiona, że to już koniec. <laughs> Tak szybko to zleciało, było bardzo miło i przyjemnie. Aczkolwiek trzeba zaznaczyć, że jednak już po tej godzinie dwunastej zrobił się naprawdę taki spory ruch.
No ale w sumie
Ale, ale tak na spokojnie, nie, nie za szybko daliśmy radę. Co prawda tam zdarzało się parę różnych takich dziwnych sytuacji, bo ktoś stanął na środku ścieżki, a to co, co tam jeszcze?
tak. Albo parami jechali i trzeba było trochę bliżej prawej krawędzi zjeżdżać.
No tak, w takich wąskich miejscach. A tak, to to widokowo rewelacja.
Super, naprawdę.
Ale w sezonie na pewno nas tutaj nie zobaczycie. <laughs> Jednak, jednak to za duże, za duże tłumy.
Znaczy w sezonie, w weekend.
Tak, tak, tak.
Bo w tygodniu podejrzewam, że będzie fajnie.
Mhm. Ale i tak było bardzo fajnie. No teraz tak, tak.
Podobało się? Mi też, bardzo.
Fajnie, że tam pojechaliśmy dookoła, czyli nie skracaliśmy sobie stateczkiem, chociaż Stateczek sam w sobie jest na pewno taką sporą atrakcją.
Może następnym razem sobie tak przepłyniemy.
Możemy, możemy tak zrobić.
Właśnie. To jest dobry plan.
No to...
<laughs>
No i ten nasz dodatkowy wjazd na miejsce widokowe nad Czorsztynem to też było bardzo dobre posunięcie. Przynajmniej sobie odwiedziliśmy stare, stare kąty, popatrzyliśmy sobie na Górę Żar, na Luboń.
Tak, tak. Lubań.
Lubań, ojejku, co ja mówię, Luboń.
<laughs>
No bo Lubań, Lubań to, <laughs> to to samo prawie.
To, to to samo, nie? <laughs> Prawie.
Mi się, za, zawsze mi się myli.
Tylko inne pasmo.
No, a my będziemy teraz kończyć. Będziemy pakować nasze rowerki na bagażnik. No i co?
I jedziemy na jakiś obiad.
Tak, no niby tylko czterdzieści kilometrów. Niby coś tam sobie zjedliśmy. Ale jednak obiad konkretny by się przydał.
No nic, to kończymy i widzimy się w kolejnym filmie.
W takim razie kończymy. Cześć!
Cześć!
It's gonna hurt even more than this does. Ooh.